Znamy kolejnego kandydata na stanowisko prezydenta Słupska. Z ramienia P O wystartuje wieloletni radny Paweł Szewczyk. Prace rozbiórkowe mostu Łabędziego trwają. Na nową przeprawę słupszczanie mogą liczyć jesienią bieżącego roku. Emerytura piłkarska stała się faktem. Łukasz Stasiak rozegrał ostatni mecz w barwach słupskiego Gryfa. Platforma Obywatelska przedstawiła swoje lokomotywy wyborcze w Słupsku i regionie słupskim do wyborów samorządowych. Kandydatem na prezydenta miasta został Paweł Szewczyk. czterdziestotrzylatek jest wieloletnim radnym, doskonale zna pracę samorządu. Zapowiedział, że w kampanii wyborczej będzie mówił o konkretach. Pierwszym z nich jest budowa hali sportowo-widowiskowej z funkcją biznesową i przygotowanie dokumentacji. Bez odpowiedniego przygotowania nie ma szans na budowę tego typu obiektu, który według kandydata jest niezbędny w mieście.
No bo nie możemy mówić poważnie o tego typu inwestycji, budowie hali widowiskowo-sportowej, jak my na razie nie zrobiliśmy żadnego kroku do przodu. Jak pojawią się środki zewnętrzne z Unii Europejskiej, z rządu, to i tak nie będziemy mogli jako Słupsk do tego przystąpić, bo nie jesteśmy przygotowani.
Paweł Szewczyk zapowiada, że będzie przedstawiał kolejne konkrety w trakcie kampanii wyborczej. Działacze Słupskiej Platformy Obywatelskiej przedstawili także liderów list wyborczych.
Wczoraj Rada Powiatu Platformy Obywatelskiej zatwierdziła listy do Rady Miasta Słupska, do Rady Powiatu, do Rady Gminy Potęgowo, do Rady Miejskiej w Ustce, kandydata na burmistrza Ustki, kandydata na wójta gminy Potęgowo, a także kandydata na prezydenta Słupska.
Na listach P O do Rady Miasta znajdą się znane w mieście osoby. Są to między innymi doświadczeni radni, tacy jak Beata Chrzanowska, Renata Stec, Anna Rożek, Jan Lange, Bogusław Dobkowski czy Mieczysław Jaroszewicz. Ale nie zabraknie także prawdziwych legend, jak na przykład doktor Wojciech Homenda, wybitny hematolog, konsultant wojewódzki do spraw hematologii, czy Mirosław Lisztwan, twórca potęgi słupskiej koszykówki. Kandydatem na burmistrza Ustki jest Piotr Szułkowski, a na wójta gminy Potęgowo Paweł Wekwerta. O miejsce w Sejmiku Województwa Pomorskiego powalczy ośmioro kandydatów, między innymi Danuta Wawrowska, Zofia Stodoła i Roman Drozd. Rozpoczęła się rozbiórka mostu Łabędziego w Słupsku. Nie oznacza to jednak, że przeprawa zniknie, wręcz przeciwnie, przejdzie remont i zostanie otwarta dla ruchu pieszego i jednośladów. Obecnie trwa demontaż konstrukcji, najpierw została zdjęta nawierzchnia. W ramach zaplanowanych prac istniejąca stalowa konstrukcja zostanie rozebrana, przewieziona do wytwórni celem oczyszczenia, uzupełnienia brakujących i zakonserwowania istniejących elementów, a następnie umieszczona ponownie na przebudowanych przyczółkach.
W ramach zadania przewidziano utrzymanie dostępu na most dla pieszych oraz jednośladów, natomiast komunikacja samochodowa zostanie zapewniona poprzez planowany nowy most, który znajdzie się na północ od mostu Łabędziego i zostanie zbudowany w ciągu trasy olimpijskiej, która połączy ulice Bałtycką i Kaszubską. Zakończenie prac związanych z modernizacją mostu przewidziane jest na jesień tego roku. Słupski Sąd Okręgowy ma pierwszą w historii prezeskę. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar powierzył tę funkcję sędzi Agnieszce Niklas-Bibik. Zmiana na stanowisku związana była z końcem sześcioletniej kadencji dotychczasowego prezesa Andrzeja Michałowicza. Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Okręgowego w Słupsku na to stanowisko rekomendowało dwóch sędziów. W głosowaniu dziewiętnaście głosów uzyskał sędzia Mariusz Struski, a cztery głosy sędzia Niklas Bibik. Tej drugiej kandydatce właśnie Adam Bodnar powierzył stanowisko. Sędzia Agnieszka Niklas-Bibik orzeka od dwudziestu trzech lat. Na co dzień pracuje w Wydziale Karnym Sądu Okręgowego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku została na miesiąc zawieszona przez prezesa Andrzeja Michałowicza, bo powołując się na orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zakwestionowała wyrok sądu niższej instancji jako wydany przez wadliwie obsadzony sąd. Wysłała w tej sprawie zapytanie do T S U E oraz Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Zawieszenie wywołało protesty nie tylko słupskich sędziów. Słupscy policjanci z Wydziału Zwalczania Przestępczości Gospodarczej zatrzymali dwóch młodych oszustów. Siedemnastolatek i dwudziestolatek posługiwali się tak zwaną metodą na pracownika banku. Swoim ofiarom mówili o zagrożeniu ich oszczędności i nakłaniali do wypłacenia pieniędzy z bankomatu. Wpadli podczas takiej czynności.
Obaj mężczyźni zostali zatrzymani w pobliżu bankomatu, z którego chwilę wcześniej wypłacili kilkanaście tysięcy złotych, które pochodziły od osoby poinformowanej przez telefon o zagrożonych na koncie oszczędnościach. Odzyskane przez policjantów pieniądze zostały zabezpieczone jako dowód w sprawie, a obaj mężczyźni zostali przewiezieni na komendę, gdzie funkcjonariusze prowadzili z nimi dalsze czynności procesowe. Z ustaleń funkcjonariuszy wynika, że zatrzymani słupszczanie mogli w ciągu ostatniego miesiąca wykonać co najmniej kilkadziesiąt wypłat z bankomatów, a dzienna suma wypłacanych środków może sięgać nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Sprawa jest rozwojowa. Policja szuka ofiar przestępców. Dwudziestolatek został aresztowany, a młodszy z oszustów otrzymał dozór policyjny. Grozi im kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Do rozgrywek w czwartej lidze coraz bliżej. Piłkarze Gryfa Słupsk kontynuują przygotowania do rundy rewanżowej edycji dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tym razem podopieczni Krzysztofa Millera podejmowali czwartoligowy Miejski Klub Sportowy Szczecinek i wygrali pięć do czterech. Do przerwy było trzy do dwóch. Warto zaznaczyć, że Gryfici przegrywali zero do dwóch.
W zespole ze Słupska wystąpiło osiemnastu zawodników. Słupski szkoleniowiec pozytywnie ocenił sparing, w którym ostatni raz zagrał Łukasz Stasiak. Ten zasłużony i bramkostrzelny napastnik strzelił pierwszego gola dla Słupszczan. Był on z rzutu karnego. W trzynastej minucie Stasiak opuścił boisko, bo był to już jego pożegnalny mecz w barwach gryfowskiej drużyny. Następny mecz kontrolny Gryf rozegra w najbliższą sobotę siedemnastego lutego o godzinie dwunastej. Rywalem Słupszczan będzie trzecioligowy Weekend Luzino. Kibiców zapraszamy na sztuczne boisko przy ulicy Zielonej.